Halo, halo, cześć, cześć. Wow, jest to kolejny odcinek z gry FIFA 23 i czemu jestem taki zadowolony? Proszę Państwa, Polska wyszła z grupy jak w rzeczywistości. No prawie. Tylko że tam strzeliliśmy jednego gola tylko z Meksykiem, znaczy z Argentyną. Zremisowaliśmy 2-2 z Meksykiem, w rzeczywistości było 0-0, więc jesteśmy ciut lepsi w grze niż w realu, bo mamy więcej strzelonych goli. Z Argentyną wygraliśmy aż 3-0. No i teraz będziemy grać na innym stadionie po raz pierwszy. Czyli na fazę grupową jest jeden stadion, a na fazę pucharową jest drugi stadion. Przynajmniej, bo tylko niestety w grze są dwa stadiony. Co mnie trochę smuci. Dobra, trzeba szybko włączyć grę. No i wielkie emocje przed nami. Przynajmniej Polski z Francją, tutaj na wirtualnej murawie. Wow, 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 wow. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak wygra Polska z Francją, no pewnie gramy tym samym składem. Albo podobną formacją. No nie wiem, czy grać z piątką, czy z czwórką obrońców. No zastanowię się. Ale będą emocje. No z Francją to będzie niezły mecz. Grajmy ofensywnie, żebyśmy tylko pokonali Francuzów i będzie dobrze. Żebyśmy tylko pokonali Francję. Ale będzie podobnie jak w rzeczywistości, czyli że po prostu w niedzielę będzie mecz. Polska wyszła z grupy po raz pierwszy od 36 lat. Nie dość, że w rzeczywistości, to jeszcze na wirtualnej murawie. Wow, udało się, żeby tylko nie przegrać meczu z Francją. A, bo przecież w rzeczywistości przegraliśmy wyższym wynikiem z Francją, to może być podobnie. O rany. Dobra, więc Mistrzostwa Świata w Katarze. Nie wiem, czy zmienić poziom trudności. Szybko odpalamy mecz. Zastanawiam się, czy zmienić poziom trudności, bo na razie gramy na klasie światowej. Klasa światowa? Nie to, nie to, nie to. Czekaj, zobaczyliście możliwość zmienienia ustawień. Klasa światowa. Ja dziękuję. No spróbujmy. Chociaż nie chcę tego meczu przegrać. Ale będzie jak w rzeczywistości przegramy z Francją. Pewnie gola strzelimy. Wczytujemy w turniej. No i zobaczymy, jak będziemy grać. Żebyśmy grali tylko 90 minut. Jak najkrócej. Tabela. Polska w 1/8 finału Mistrzostw Świata.
Zespół. Kto tam ucierpiał? Lewandowski, Milik. No, Frankowski. No nie no, Grosicki może być. Czy w prawym skrzydle stronie? Nie no, niech będzie, jest okej. Ten Glik trochę. A no to najwyżej zmieni się go jego za najwyżej Wieteskę. O, Kiwior. Kiwior to jest dobry. Wyżej wejdzie za Bednarka. To zagrajmy zwycięskim składem. A Bednarek najwyżej wejdzie za Wieteskę. I może być tyle. Gramy zwycięskim składem Milik, to może zamiast Milika będzie sobie Krzysztofek Piątek. Dobra, i tyle. Więc szybko rozegramy mecz z Francją i abyśmy go wygrali na nowym stadionie. Gramy mecz z Francją 1/8 finału. Mbappé, Coman, Truman. O rany, ale będzie mecz. No, oczywiście komentarz Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. A my się słyszymy za 45 minut. Wirtualny oczywiście.
Zapraszamy Państwa na Lusail Stadium, gdzie za chwilę odbędzie się, miejmy nadzieję, interesujący mecz. Nazywam się Tomasz Smokowski, a moim dzisiejszym współkomentatorem będzie Jacek Laskowski. Rozpoczęła się faza pucharowa mistrzostw. Dziś mamy mecz 1/8 finału. Reprezentacja Francji stanie do walki z Polską.
Przed nami 90 minut emocji w 1/8 finału, a może dłużej, kto wie. Oba zespoły już szykują się na ewentualnego rywala w ćwierćfinale, ale niestety tylko jeden z nich tam dotrze.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę reprezentacji Francji. Oni wręcz uwielbiają grać wysokim pressingiem.
Dokładnie tak. Taka taktyka wymaga sporej dyscypliny, bo jak jedna osoba zaczyna zamykać rywala, to inni zawodnicy też muszą ruszyć wyżej, żeby odciąć jak najwięcej kierunków podań. Jeśli ktoś się spóźni, to rywale wyjdą spod pressingu i przyniesie on więcej szkody niż pożytku.
Oto skład reprezentacji Polski. I chyba ustawieni będą w ramach klasycznego 1-4-4-2.
Dwóch środkowych pomocników to więcej możliwości w środku pola, ale i kłopoty, jeśli nie mają jasno zdefiniowanych kompetencji. Do tego dochodzi efektywność gry skrzydłami, które tutaj mają blisko do partnerów i są po prostu włączone w krwiobieg drużyny.
Sędzia daje znak i zaczynają Francuzi. Emocje będą wielkie, jestem pewien. Mbappé. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Piłkę ma Kingsley Coman. Kylian Mbappé! Bardzo dobrze teraz to broni. Z rożnego w okolice jedenastki. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. No jednak nic z tego nie będzie. Wiele się ostatnio mówiło na temat Antoine'a Griezmanna. Tym baczniej będziemy mu się przyglądać.
To gracz tego samego gatunku co legendarny Gerd Müller. Niekoniecznie efektowny, ale zawsze zabójczo skuteczny, jeśli obrońca da mu odrobinę miejsca. Napastnik z takim wykończeniem to po prostu skarb dla drużyny.
Out po tej udanej interwencji. Theo przy piłce. A teraz już z piłką Antoine Griezmann. Uwaga, będą prowadzić! Tak jest! Strzelanie rozpoczyna nam dzisiaj sam Kylian Mbappé.
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Number 10, Kylian Mbappe.
Podanie do Krzysztofa Piątka. Strzela Piątek! Pewna interwencja, brawo!
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Spokojnie sobie poradził z tym strzałem Hugo Lloris. Strata, przejmują piłkę rywale. Podanie do Krzysztofa Piątka. I przejęta piłka. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Dużo miejsca dla Griezmanna, może atakować skrzydłem. Thuram! Nie, nie tak, źle to teraz wybija. Wciąż może coś z tego być. Zawahanie u sędzi, ale tylko chwilę. Jest jej decyzja. Karny. Szansa na powiększenie prowadzenia. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Ależ to było uderzenie przy ziemi, w sam róg, z ogromną precyzją i wiarą we własne umiejętności. Cóż można wtedy zrobić na bramce, skoro nawet odgadnięcie kierunku nic nie daje? Perfekcyjny rzut karny.
2-0. Gramy dalej. Szuka dośrodkowaniem Lewandowskiego. Rykoszet i tylko rzut rożny, ale wciąż atakują. Teraz przydałoby się nieszablonowe podanie. No, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie znajduje się bramka.
Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Rzut karny, proszę państwa. Przegrywają dwoma bramkami, ale już za chwilę może się to zmienić. No i sędzia teraz bez wahania pokazuje bramkarzowi żółtą kartkę. Lewandowski ruszył ku piłce. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Goal for
Za nami koniec pierwszej połowy meczu na stadionie Lusail.
Robert Lewandowski.
Ale emocje w pierwszej połowie, co? Mamy 2-1 dla Polski dzięki karnemu Lewandowskiemu. Czyli rzutu karnego Lewandowskiego. Więc oczywiście zagram bardziej ofensywnie. To mamy 0-0, ale słyszymy się po drugiej połowie. Liczę, że Polska wygra z Francją. Zagram bardziej ofensywnie i tyle.
Przed nami druga połowa spotkania. Biało-czerwoni przegrywają jedną bramką, ale mają dużo czasu. Kingsley Coman. No i teraz zrobił prezent rywalom. Teraz akcja skrzydłem w wykonaniu biało-czerwonych. Groźna ta centra, ale dobrze wyjaśnia sytuację. Będzie groźna sytuacja dla Polski. I Piątek! Lloris! Co on teraz zrobił? Jak on to wyciągnął? Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Podanie do Krzysztofa Piątka. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany.
Francuzi bardzo rzadko są dzisiaj przy piłce, nie kontrolują gry. Cóż, prowadzą, mogą dać trochę pograć przeciwnej drużynie, przegrupować się, zacieśnić szyki. Tyle, że bieganie za piłką jest bardziej męczące niż bieganie z piłką, więc na dłuższą metę to może nie być taki dobry pomysł.
No i ponownie muszą się bronić. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Benjamin Pavard. Oglądamy teraz Kyliana Mbappé w najlepszym możliwym wydaniu. Bramkarz wybija, ale gra się toczy. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Lewandowski.
Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Polacy przy piłce. Może być zaraz groźnie. Ten atak wziął w łeb. Skutecznie teraz broni piłkę. Lewandowski ma teraz piłkę. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Czy Polakom uda się jeszcze coś ugrać? Wypuścił go, będzie groźnie. Niesamowicie teraz ryzykował, wykonując ten wślizg, ale nie zawiódł. Błąd i strata może być bardzo kosztowna. Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Fatalny błąd. Jak już chcemy wykopywać, to róbmy to skutecznie, a nie tak. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznym miejscu zwykle kończy się nieszczęściem i tu mamy tego przykład. Myślę, że w szatni będzie sporo do powiedzenia o tej sytuacji.
Mamy więc 3-1. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. A więc koniec. Przechodzą do następnej rundy. Mają awans, mogą już myśleć o kolejnym rywalu.
Gdy o awansie decyduje jeden mecz, dużą rolę odgrywa dyspozycja dnia i pragnienie zwycięstwa. Tak było i dzisiaj. Widzieliśmy zaciętą walkę, ale tylko jeden zespół mógł awansować.
Naprawdę kapitalnie zaprezentował nam się dzisiaj Kylian Mbappé. Chyba zgodzisz się, Jacku, z moją opinią.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju obrońcom, właściwie zaaplikował im najniższy wymiar kary.
Kopiuj wklej, co? Porażka 3-1 jak w rzeczywistości.
Sędzia daje znak i zaczynają.
Jak porażka jak w rzeczywistości. Przegraliśmy w 1/8 i to jeszcze 3-1 z Francją. Lewy strzelił z karnego. A tu mamy tylko, a tu było przez dłuższy czas 2-1, ale niestety Polska przegrała. A więc O, Anglia wygrywa z Holandią, więc Francja wygrywa z Polską. To ciekawe, jak będzie dalej.
No nic, Polska odpadła z turnieju, ale było jak w rzeczywistości, przynajmniej z Francją. Przegraliśmy 3-1. Zakończ turniej. No nic, może za kolejnym razem zmienimy poziom trudności i jeszcze raz rozegramy fazę grupową. No, jest coraz lepiej. Trochę przypominało to pierwszy mecz fazy grupowej jak poprzedni mundial, co nie? Trochę tak, teraz było dużo lepiej. Było jak w rzeczywistości prawie. Haha! Jakie jaja, dobra. To było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz suba i napiszcie komentarz, jak wam się ten mecz z Francją podobał. Był niemal jak kopiuj wklej rzeczywistości, przynajmniej prawie. Prawie, ale to robi różnicę. Tu nie ma żadnej aktualizacji. Dobra, więc to było na tyle. Życzę wam miłego dnia, ale mecz, ale emocje, dobra. To było na tyle. Życzę wam miłego dnia. Także siemanko, cześć i papa. Oczywiście no życzę wam miłego weekendu, bo wątpię, że będę coś nagrywać. Jak nic, to byłoby na tyle. W przyszłości rozegramy jeszcze raz fazę grupową i sprawimy, że Polska trafiła na mistrzostwo. Poszła i została mistrzem świata, tylko że z niższym poziomem trudności. Żebyśmy przeszli ten tryb. Za pierwszym razem, najlepiej za trzecim i ostatnim razem. Dobra, to było na tyle. Życzę wam miłego dnia. Było teraz na tym mundialu prawie jak w rzeczywistości. Przegraliśmy z Francją. I to jeszcze tym samym wynikiem. 3-1. Szkoda, mocno Polska presowała, ale coś nie mogła gola strzelić. Kurczę, co to były za emocje. No nic, przegraliśmy. No to było na tyle. Życzę miłego dnia, no i cześć.